Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie. Odłożymy to na później, nie będziemy to grać. Dzisiaj wchodzimy w sklep Play i wpisujemy. Tak, będziemy ściągnę różne podróbki. No już w to nie gram, już od kilku lat to nie gram. No znaczy czasami sobie zagram w Brawl Stars, ale już się znudziło. Już nie ma takiego hejtu dużego. W ogóle już spadły. Pamiętam, jak się grało kiedyś w Brawl Stars 2019. To było super. Naprawdę. Mój ulubiony sezon to jak chyba szósty to był? Z Belle. No dobrze, i zobaczmy, co tak naprawdę powymyślali. Podróbki w Brawl Stars. Jaka seria będzie, wiecie? Napiszcie, jaką chcecie kolejną grę z podróbkami. I pobierzmy pierwszą. <clears throat> To jest Box Simulator for Brawl Stars. Bardzo dziwne. Zainstalujmy. Tutaj jakieś dziwne bardzo chcę brać. Star Box Simulator VPS to też może. Box Simulator for Brawl Stars, tylko to jest chyba to samo. Pokoloruj postacie w Brawl Stars. Dobra. Tak dziwnie to jest ten. Brawl Stars for Brawl Stars. Dziwne. Box Simulator Buster Brown. To też. I co tu jeszcze? Coloring Brawl Stars All Skins. To nie, raczej. Bonnie Box Simulator. <laughs> To nie jest Bonnie, to jest Lola. To jest Lola. To jest Lola. To też pobierzmy. Fury for strzelanki. Ale to nie jest chyba, wiecie, bo to jest w ogóle inna gra chyba. Valpers Brawl Stars też sobie pobierzmy, bo czemu nie? Jakieś dziwne podróbki są? Już nie ma? Podróbki. Brawl Stars podróbki.
Bez komentarza. Widziałem tu kiedyś taką dziwną podróbkę była, ale już nie wiem, już chyba przepadła. Tak mi się zdaje, bo taka rosyjska była. Tak, to przesłyszeliście. Rosyjska. Może jest. Rosyjskie. Nie ma. No kiedyś to było, teraz nie ma. Dziwne. Brawl Stars Simulator. Nie wiem. O, jest! Bubble Kwas, Box Simulator. Jeszcze Haki Waki. Bo Poppy Playtime to się... No to będą zarabiać i dlatego. Kring Stars. Co to jest? Ja się pytam też. No dobra, to... Było to. Tak jest. Coś tam Brawl Stars. No dobra, to się widzimy, jak się pobierze. Dobra, moi drodzy, przygotowałem już folder. Tak, będzie chyba z jakieś raz, dwa, trzy, pięć, sześć, osiem gier będziemy testować z Brawl Stars, no. O! Jest rosyjski Brawl Stars, poczekajcie. W ogóle to jest bardzo dziwne logo tego Brawl Stars rosyjskiego, bo to jest po prostu haker, jakby to była zhakowana gra jakaś. Jakby Brawl Stars zostało zhakowane i przemienione w rosyjskie jakieś. Naprawdę. Ile to ma? <laughs> 10 milionów wyświetleń. Ja nie mogę. Naprawdę? Dobra, moi drodzy, już się wszystko zainstalowało, więc o, jeszcze sobie to przeniosę i mamy tak. Mamy 8 gier z tego, tak? Nie, 9 gier. Tak. No i może te zostawmy na końcu, co są na samym dole. To będzie ciekawe. I zacznijmy może od tych najgorszych, czyli kolorowanki Brawl Stars. W ogóle to jest dziwne. Pisało po polsku, ale nie jest po polsku. W ogóle patrzcie, jaka muza. Taka przyjemna bardzo, bym powiedział. No dobra, pokolorujmy jakieś. Tu jest Alp, tutaj są zadymiarze, ikony, skiny. Tylko tu monety kosztują. A ikony? Ikony też kosztują. Tylko nie chce mi się załadować, nie wiem czego.
No dobrze, no to ale może weźmy. Coś jest jakieś. A, pracę i ustawienia. No dobra, to pokolorujmy może Shelly. Tak, to jest Shelly i widzę, że to tak się koloruje. Czyli taka gra, taka można powiedzieć, taka. Jak to się nazywa? Taka kolorowanka. To się maluje różne takie. O, nie wypełniłam. Teraz wypełniłem i tutaj też nie wypełniłam, bo tu ręce ma. I nadal nie wypełniłam. Dziwne. Gdzie tu jeszcze mam ją? Nie wiem. Dobrze, piątka. Wypełniłam. Szóstka to po prostu to. Tylko bardzo dziwnie to koloruje, wiecie? Widzicie, że to dziwnie tak koloruje. Bardzo. Kolejne buty. To naprawdę, kurde, nie ta. Ja nie lubię takich małych, bo musisz kilka tysięcy razy klikać. To jest najgorsze. Jeszcze coś? Ale co? Tu coś, dobra. Białe. Nie wiem po co białe, jak ona i tak jest. <clears throat> Jak i tak tło białe jest. To nie wiem po co. Dobra, 15 rzęsy jej. Chociaż ona miała fioletowe rzęsy? Jezu, jak to by dziwnie wyglądało, naprawdę. Aha, niektóre to są po jednym. To świetnie, mniej roboty. I tutaj palec ten został. To czego nie mamy? No, tej czwórki, tylko ta czwórka. Aha. Okej. A i dostaliśmy jeden żeton i 50 monet. No nawet fajne, jak chcecie sobie pokolorować, to fajne to jest nawet. Polecam wam. Myślałam, że będzie gorsze. No dobrze, ja sobie to odinstaluję. Oto. I teraz kolejna gra. Może teraz te tapety. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. O, jest. O mój Boże, jakie dziwne tapety widziałem. Brawl Stars, kategoria Brawl Stars, tylko Brawl Stars, to jest dla kitów. Ale kiedyś to się grało, to było takie Brawl Stars życie to było. Co tu się stało? Kategoria Brawl Stars. Dobra, nowe jakieś. Albo te widzę, że naprawdę bardzo ładne tapety. Naprawdę.
Nie będę ustawiać, bo to wygląda pewnie. No, o tak to wygląda, to po co? Oj, nie, no to dopiero zacząłem <laughs> co grać, to a już mi każecie oceniać. To jest bez sensu. Dobrze. Ale to są w ogóle takie przez widzów pewnie zrobione. Bo tu nie ma takich skinów niektórych. Tak, to są takie, no, o, ta fajna tapeta strzeli ten Wanted albo Spike'iem. Spoko. Mógłbym mieć taką tapetę nawet. Jezu, anime, ja nie cierpię anime, nie wiem czego. Nie lubię takich chińskich rzeczy. No, różne tapety tu są po prostu. A, i będziecie mogli sobie pobrać oczywiście. Tak, różne tapety takie. Jak jesteście fanami Brawl Stars, to polecam. No, a ja sobie odinstaluję tę grę. W sumie to <clears throat> przeglądarkę taką ala, można powiedzieć. No dobrze, no teraz może Box Simulator. Coś, czemu Megabox jest od razu? A, mam się nazwać. Ale to wcześniej pisało Bonnie Box. What? Dobra, nazwijmy się tak, bo... Nie. Wow, co tu się stało? <clears throat> I mam Bonnie od razu. Tylko to nawet się nie rusza i nie wydaje dźwięków. Co jest w sklepie? Nic ciekawego, aha. Możemy za monety gemy kupić, po prostu genialne to jest. 120 gemów możemy za reklamę. Czemu to nie jest w prawdziwym Brawl Starsie? O, i patrzcie, co możemy sobie kupić ciekawego, aha. Za darmo mamy skina do Shelly i to jeszcze był... Czemu jakbyśmy mitycznego dostali, to taki dźwięk jest? W ogóle muzyki nie ma. Dobra, otworzymy trzy megaboxy, tylko jeszcze popatrzmy sobie. W ogóle jest... Jezu, jak to dziwne jest. Aha, nie ma nowego sezonu, dziwne. Karnet mamy nawet, tylko to nie jest ten sezon. Games jakieś... Musimy zagrać naprawdę? Ale co mam? Mhm. To fajna gra, naprawdę. 500 monet dostaliśmy, naprawdę fajna gra. Aha, możemy dostać El Primo, super. Nawet, no... Chociaż dajcie odblokowanie zielone, a nie. To jest dziwne, naprawdę. Ja już wiem, że ja nie chcę w to grać.
Ale ja nie wygrałem nawet. To jest mega dziwne. Możemy kupić itemy jakieś? Nie możemy. Okej, możemy otworzyć za tą małą skrzynkę i dropnie nam nic. Nic nam nie dropnęło. Naprawdę nic. A teraz otwórzmy sobie tą skrzynkę Big Boxa. Albo kto woli dużą skrzynkę. I nic nie ma. Ja wiem, to jest zrobione, że co 20 skrzynek wypada, o. Aleje pucharów mamy. Aha, 3 big boxy i nic. A już bym miał jedną postać w Brawl Stars. No o co chodzi z tym dźwiękiem? Aha, możemy ulepszać? Wtedy pewnie będziemy mieli lepszą szansę na wygraną, no. Nie reklama. Dobra, ja obejrzę reklamę za te 3 megaboxy. Dobra, moi drodzy, obejrzałem. I mamy 3 megaboxy. Mam nadzieję, że coś drobnie. Może nosem otworzę. 4. A, czyli nic, bo mam nita. I nic. Kolejne. Łokciem. 5. Może coś będzie. Tylko aha. Nawet nie zrobili fajnie animacji świecenia. Co wypadnie? Aha, Poko. Taki Poko na... O co chodzi z tym dźwiękiem? Co? Ej, oszukali mnie, miało być... O, ej, oszukali mnie, bo miały być... Oszukali mnie, bo miały być 3, a były 2. Ale oszuści. Usuwam za to to. W sumie to ja wszystko usuwam. No dobra, teraz może Starbox Simulator. Dobra, a. Ale nie ma tego sezonu, on już minął. Dziwne to jest naprawdę bardzo. Moim zdaniem bardzo dziwne. Aha, nie chcę się ładować. To poczekajcie. Dobra, moi drodzy, jestem i nazwijmy się, nie wiem. Jajo. Jajo, tak, będę się nazywał Jajo. Przepiękne. Już widzę to pracowanie chyba. Mamy monety. No i to jest animacja, a nie jakieś... Co, nie wiem, wyskakuje ci na ekran po prostu. Tylko nie ma animacji postaci, szkoda.
O, i możemy za monety też kupić gemy. To fajnie. Brawlerów 60 mamy, ale nie ma pewnie tego nowego, nie ma. Questy. O, questy są za gemy nawet, nie wiedziałam. No, za 5 gemów quest. Wow. Jaka animacja skrzynek ekstra. Przyznajcie to. Aha, i nic. Mamy Brawl Pass, ale nie możemy go nawet kupić. Fajnie. Mini games, co tu jest? Tu nic ciekawego. Aleja pucharów. Zdjęcie, o! Możemy zdjęcie na przykład Shelly. Albo zmienić nazwę, albo nick. Na przykład. Ile graliśmy? Ile monet mamy gemów, kart? Ej, to pracowane to jest. Ile skrzynek otworzyliśmy? Ekstra. Dobra, mała skrzynka. I nic pewnie. Ej, no to jest to pracowanie nieźle, naprawdę. Dobra, otwieramy tak. Spamujemy. <laughs> Dobra, nic nie będzie, ja już wiem to. Może tą skrzynkę. Big Boxa. Nic też nie ma. What? Dziwne bardzo. Dobra, ulepszymy. I minigame jest. O! Trzy minigierki, ale zablokowane. To my sobie weźmiemy tą pierwszą. Aha, i nie wiem. A, mamy pompy i musimy ich unikać, tak? Kurde. No tu były pompy. A, i za 2 minuty możemy znowu zagrać. Ej, to jest dopracowane bardzo, fajne. Zostawiam. Recenzja. Nie wiem już jaka. Powiedzmy, że 7 na 10, co? Czemu to wyrzucić? Tego nie mogę. Aha, dobra, teraz box. Nie widzę co tu. Dobra, moi drodzy, ja wam dwa odcinki z tego zrobię, bo już za dużo to trwa, więc nara.